Witajcie w kolejnym, trudnym dla nas odcinku podcastu ekoLogika. Dziś przygotowaliśmy dla Was niezwykłą historię, która dotknęła naszych serc, która rozegrała się w naszej siedzibie w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Oto prawdziwa historia o obrażonym Januszu.
O, korespondencja. Pani Julito, co tam dzisiaj mamy?
Panie prezesie, dostaliśmy pozew. Ktoś pozwał fundusz.
O, pozew. Proszę wezwać mecenasa Standarskiego. Sprawa jest poważna.
Prezes cię wzywa. Pilne.
Pamiętasz nasz promocyjny film z zeszłego roku? Prawdziwy Janusz na plaży? Ktoś poczuł się obrażony i pozwał nas o ochronę dóbr osobistych.
Ale panie prezesie, co to za zarzuty? Musimy to dokładnie przeanalizować, czy jest jakaś podstawa faktyczna i prawna tego roszczenia.
5 minutes later.
Film był promocyjnym materiałem, którego celem było poruszenie ważnego problemu społecznego.
Nie było w nim intencji obrażania nikogo.
Co istotne, materiał nie zawierał żadnych oszczerstw, ani też nie naruszał dóbr osobistych.
Mimo że nie zgadzamy się z tym pozwem, w tej sprawie, tak jak w każdej innej, zachowamy pełen profesjonalizm.